Lewandowski tam nie gra, Lewandowski gra teraz w Real Madryt. Lewandowski tam nie gra. Real Madryt grał wczoraj.
Dzień dobry, klinika, słucham.
Halo, witam panią.
Dzień dobry, słucham.
Mam takie pytanko do pani. Bo tu dostałem polecenie od sąsiada, żeby przedzwonić i się dopytać.
Mhm. Tak?
Czy pies może jeść ludzkie mięso?
Nie, nie może.
Aha, o kurde. Na pewno?
Na pewno.
O kurde, a to mu jakoś zaszkodzi, czy coś takiego? Jak czekolada?
Tak, dokładnie.
Aha, bo ze sąsiadem się założyłem, że sobie utniemy rękę i ja uciąłem sobie rękę, bo dwie mi niepotrzebne. Bo tam się założyliśmy, że jak ta drużyna wygra mecz i ten, to sobie rękę obcinamy. Taki zakład zrobiliśmy. I po prostu ja przegrałem, uciąłem sąsiad mi uciął rękę piłą mechaniczną.
Mhm.
I nie wiemy, co z tą ręką zrobić. Czy dać psu do zjedzenia, czy zagotować i my mamy zjeść. Nie wiem.
Nie, możecie wy zjeść, wam nie zaszkodzi.
Aha, a psowi zaszkodzi, tak?
Tak.
A skórki te tłustsze jakby dostał z ręki tam na nadgarstkiem jak jest?
Nie, to też nie, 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 nie.
A paznokcie?
Całkowicie ludzkie mięso i wszystkie, nie.
Aha. No dobrze, w podziękowaniu, że pani mi pomogła, to pani przywiozę, że jakąś potrawę, sałateczkę z tego mięska.
Odradzam. Super.
Bo to jest niespotykane mięso, proszę pani, no pani będzie w siódmym niebie, jak to spróbuje.
Super, dziękuję bardzo.
Dobra, żegnam.
Pozdrawiam.